Witajcie ogrodniczki i ogrodnicy. Jak zapewne zauważyliście, dzisiaj jestem w towarzystwie azalii. Azalii, której okres świetności w tym sezonie już minął. Ale ja o niej pamiętam. Muszę zadbać o to, aby w przyszłym roku zakwitła równie pięknie. Lecz jak to zrobić? Dzisiaj właśnie o tym. Najpierw ważna rzecz, o której nie powinniśmy zapomnieć. Obrywanie przekwitłych kwiatostanów. Zaraz po przekwitnięciu należy je oberwać, aby krzewy nie marnowały energii na wytwarzanie nasion. Robimy to bardzo ostrożnie, bo w tych miejscach wyrastają nowe pędy, na których jesienią pojawią się pąki kwiatowe. Już jesienią poznacie je po grubości. Tam, gdzie będą kwiaty, pączek jest wyraźnie grubszy niż ten, gdzie wiosną roślina wypuści tylko liście. To samo robimy u rododendronów. To bardzo łatwo odchodzi. Dużo łatwiej niż u azalii. Z rododendronami i azaliami postępujemy niemal identycznie. Aby miały siłę zawiązać pąki kwiatowe, trzeba je zasilić. I właśnie teraz jest ten czas. Po kwitnieniu. Popatrzcie, ile nawozów do samych roślin kwasolubnych. Ja oczywiście porównuję sobie składy nawozów i tym się kieruję, stosując najbardziej odpowiedni na dany okres. Ale można się kierować opisami, dla jakich roślin przeznaczony jest nawóz i też będzie ok. Wiosną zastosowałem nawóz zakwaszający, który poprawił środowisko wzrostu tych roślin i zaopatrzył je w azot potrzebny do rozwoju. No bo kwiatki już były. Teraz dam coś, co zainicjuje zawiązywanie pąków kwiatowych. Nawóz do azalii i rododendronów. Ale nawóz do roślin kwasolubnych czy kwaśnolubnych też będzie bardzo dobry. W obydwu jest fosfor, który skłoni rośliny do zawiązywania pąków kwiatowych. Nawóz granulowany w ilości podanej na opakowaniu rozsypujemy w granicach korony rośliny. Czas jego działania zależy od temperatury i wilgotności gleby. Jeśli po zastosowaniu nawozu długo nie padał deszcz, a wy nie podlewaliście, albo było zimno, nawóz będzie dłużej leżał w ziemi, czekając na wilgoć. Mam też nawóz do podlewania w proszku, do rozpuszczenia w wodzie. Na opakowaniu też jest dokładnie opisane, jak go stosować.
Nawozy te działają krócej, ale szybciej. Więc jeśli mamy roślinę, która dawno nie była nawożona, to nie podwójna dawka granulatu, ale właśnie nawóz w płynie do stosowania doglebowego i dolistnego. Jeśli zamierzacie nawozić dolistnie, to dobrze jest do roztworu dodać kilka kropel mydła ogrodniczego albo zwykłego płynu do mycia naczyń. Dzięki temu nawóz będzie lepiej przyklejał się do liści. A pod koniec lata zmienimy nawóz na jesienny, przygotowujący rośliny do zimowania. No i przyszedł czas na nawożenie azalii, którą sadziłem kilka tygodni temu. No to tyle pracy na dzisiaj. Opowiedziałem Wam, jakie warunki należy spełnić, aby Wasze rododendrony i azalie wypełniły wiosenny ogród kolorami od żółci aż do fioletu. Kwaśna ziemia, nawożenie i obrywanie przekwitłych kwiatostanów. Oczywiście przy tych drobnokwiatowych tego nie robimy, bo chyba byśmy oszaleli. A to wszystko to klucz do sukcesu. Jeśli się podobało, a jesteś pierwszy raz na naszym kanale, zasubskrybuj go. Kliknij w dzwonek, a będziesz na bieżąco. Ze wszystkimi się już żegnam. Do zobaczenia.